Jeszcze raz.
Dobrze. Gdyby nie ta powieka, wyglądałabym młodziej, lepiej.
Zmiany nie zawsze są pozytywne.
Naturalne metody, między innymi jest to właśnie manualna terapia twarzy.
Bocz... Tfu. Bocznymi. Zbyt pochopnie korzystamy z tak inwazyjnych metod. Witamy Cię w kolejnym odcinku podcastu Harmonia bez filtra. Dziś ważny dla Was temat. W wiadomościach wiele z Was pytało, co z tymi powiekami. Czy wycinanie powiek to naprawdę dobre rozwiązanie?
Niech każda z Was szczerze przyzna, ile razy w życiu pomyślała, patrząc w lustro, gdyby nie ta powieka, wyglądałabym młodziej, lepiej. Nie martw się, nie tylko Ty tak myślisz. Wiele z nas ma takie spostrzeżenia. Ale czy tak naprawdę chodzi nam tutaj o tą skórę, czy może kryje się za tym jakieś inne pragnienie?
Operacja wydaje się prosta. Jedno cięcie, kilka szwów i pozornie niewidoczna blizna. A zastanawiałaś się kiedyś nad skutkami ubocznymi takiej operacji? Właśnie o tym rzadko się mówi.
Bo ciało to nie jest kawałek materiału. Ciało, a szczególnie nasza twarz, to są emocje, to są nasze nerwy w ciągu dnia, to są nasze odczucia, to jest nasza uważność na samych siebie. Skutki takiego zabiegu to między innymi suche oko, bóle migrenowe, napięcia, a również brak wyrażania emocji na twarzy.
I najważniejsze, czasem nie zmienia się tylko wygląd, lecz także to, jak patrzysz na siebie, jak oceniasz i czujesz siebie. I powiedzmy otwarcie, tą niepopularną wśród wykonujących takie zabiegi lekarzy opinią, te zmiany nie zawsze są pozytywne. Ale przejdźmy teraz do sedna problemu. Dlaczego powieki opadają?
Wiesz, że za opadanie Twojej powieki nie odpowiada tylko skóra, lecz jedną z głównych przyczyn opadania Twojej powieki jest tylnia taśma powięziowa.
Dokładnie tak. Tylnia taśma powięziowa biegnie od podeszwy naszych stóp przez nogi, plecy, kark, aż po nasze brwi. Jeżeli jest spięta, automatycznie ciągnie ją do dołu. I co za tym idzie? Właśnie opadają nasze powieki.
Istnieją również inne metody, mniej inwazyjne, czyli jak już nas znacie, to wiecie, że to są naturalne metody. Między innymi jest to właśnie manualna terapia twarzy, szczególnie rozluźnienie waszych, waszych szyi czy części potylicznej. Są to prace oddechowe. Jest to również rozluźnienie całej tylnej taśmy powięziowej, czyli możecie wykonywać skłony, możecie rolować wasze stopy, możecie oddychać.
Dużo takich innych czynników, które wpływają pozytywnie na wygląd nie tylko Waszego ciała, ale również Waszej twarzy czy uniesienia powiek. Świadomy oddech i postawa, wyprostowana sylwetka daje Wam nie tylko właśnie wyprostowaną sylwetkę i proste ciało, ale daje Wam również uniesienie Waszych powiek.
Te porady są tak proste, że wprost są niewiarygodne. Każdego dnia, bez wysiłku, bez sprzętu, bez terminu w kalendarzu możemy sobie ćwiczyć powieki, masować okolice oczu, karku, przykładać chłód, na przykład masaż kostką lodu wokół oczu. I co fajne, odpocząć od ekranu chociażby dwadzieścia minut, jakiś spacer krótki do lasu, żeby ten wzrok odpoczął.
Tak, a jak wiemy, szczególnie spacer do lasu, gdzie jest pełno zieleni, to jest szczególny odpoczynek dla, dla nas samych, dla naszego ciała, ale dla wzroku, dla zmysłu wzroku szczególnie. To są naprawdę drobiazgi, ale drobiazgi, które dla naszego ciała dają ogromnie pozytywny wpływ. Eee, to daje nam zdrową rutynę dla naszego oka, dla naszego ciała i prowadzą do bardzo fajnych zmian w okolicy naszej twarzy. Pamiętam klientkę, kiedy przyszła do mnie i poprosiła mnie, żebyśmy nasze zabiegi skierowały właśnie szczególnie w okolicy oka. Chciała przygotować się do zabiegu chirurgicznego, bo była już nawet po konsultacji. No i oczywiście ja również przygotowuję, czy ty przygotowujemy obie takie panie również do zabiegu, jeśli jest taka potrzeba. Ale po trzech miesiącach pani do mnie wróciła.
I co się stało?
Pani wróciła zadowolona, uśmiechnięta i powiedziała mi, gdy jej wspomniałam, że już chyba ta powięź jest gotowa na ten zabieg, ona mi wspomniała, że już nie chce tej operacji. Powiedziała, że jest zadowolona z efektu, jaki uzyskałyśmy, a przede wszystkim, że czuje się dobrze, że patrzy w lustro i lubi siebie.
Wcale mnie to nie dziwi. Nie chodzi o to, żeby w ogóle nie korzystać z tego typu operacji. Czasami są do nich wskazania medyczne, wtedy zabiegi są naprawdę potrzebne. Jednak dziś zbyt pochopnie korzystamy z tak inwazyjnych metod. Efekt na już nie zawsze jest najlepszym rozwiązaniem.
Tak, zanim podejmiesz tak poważną decyzję, która spowoduje między innymi niedomykanie powiek, może daj szansę sobie i swojemu ciału. Daj szansę ciału na uważność, na oddech i na możliwość skorzystania z zabiegów bez użycia skalpelu.
A jeśli chcesz spróbować tej drogi, zapraszamy Cię do naszych gabinetów. Pokażemy Ci, jak pracować z twarzą, żebyś czuła się lepiej, wyglądała młodziej.
Bo najpiękniejsza zmiana zaczyna się wtedy, gdy ciało i serce mówi: jestem zaopiekowany. I jeśli ten odcinek poruszył w Tobie coś ważnego i uważasz, że jest interesujący, nie zatrzymuj go tylko dla siebie, prześlij go dalej. Może właśnie w tym momencie inna kobieta patrzy w lustro i myśli sobie: ach, te powieki, może warto, żeby dowiedziała się o istnieniu innych metod. Może właśnie ona potrzebuje poczuć tą uważność, potrzebuje się dowiedzieć, że nie potrzebuje skalpela, a potrzebuje czułości i harmonii.
Dziękujemy Ci, że byłaś z nami w kolejnym odcinku podcastu Harmonia bez filtra. Zapraszamy Cię do komentowania i subskrybowania naszego kanału. Mile też widziane komentarze, co byście chciały w następnym odcinku zobaczyć, o czym byście chciały, żebyśmy porozmawiały. Do zobaczenia!
Do zobaczenia!